Jo, siemanko, z tej strony Wiktor, witam was na moim kanale. To jest nasz pierwszy odcinek z Minecrafta.
Siema, siema!
Jest dzisiaj ze mną Lexi. Patrzcie, jaki Mary, jesteśmy nubkami, mamy taki nubski domek. Taki z nubków jakby co. I powiem wam, że tu kogo nawet budowaliśmy. Dzisiaj pokażemy wam ten dom i w ogóle wszystko. I tak w ogóle
Siema!
będą się pojawiały u mnie na kanale filmy tak naprawdę od godziny 15 do 16 gdzieś tak.
Ej!
I nie będą codziennie filmy. Będą albo co 2 dni, albo co 3. Dzisiaj jest akurat późno wrzucę film, ale nie będę tak późno zawsze wrzucał. Będę nagrywał 3 gry: Minecrafta, Brawl Stars i Among Us. Dzisiaj akurat Minecraft.
No możemy już zacząć!
Jutro będzie Brawl, a pojutrze Among Us i
As, as, as.
po dwóch dniach potem będzie znowu Among. Potem będzie Minecraft, a potem Brawl. I tak jakoś będę to przemieniać i w ogóle. Nie wiem, czy jakieś nowe gry dojdą, ale pokażemy tej medaliony pokój.
Chodźcie zobaczyć mój pokój, mój pokój, mój pokój. Milion. No taki tu macie ładny pokój, a tu jest mój pokój do spania, tu jest.
Julie Roberts. No ładny, ładny. Patrzcie. Diamenty tutaj ma. Swój skarb. Wow.
Skarbie, to widzicie?
Ja też mam skarbiec.
Idź już z mojego pokoju, nie chcę cię tutaj.
No to nie, no to idę.
No to idź i dobrze.
No dobra. Poszła sobie kąt ta lekcja. Pokażę wam mój pokój. Tutaj mam kasę. Tu mam kasę na przykład jeszcze trochę. Tu mam kasę i wędkę i jabłko. Tutaj mam różne zbrojki i takie tam rzeczy. A tutaj mam takie, nie wiem, takie prawie ogólnie niepotrzebne rzeczy. Mam pełne łóżka, widzicie w sumie sami. Dobra. Idziemy teraz na naszą farmę. Zobaczymy, co tam się dzieje. Wow, au. Tutaj mamy takie wejście, bo czasami wprowadzamy konie do domu, bo mamy tutaj koniki. Bo O, tutaj na przykład do koników poszła Lexi. Jak widać, kurde, są nasze koniki. O, mój jest ten brązowy, ja jestem tutaj w zbrojce. Ja na razie nie założyłem mojemu zbrojki, bo nigdzie nie jadę. Pójdźmy ostrzyc owce. Tutaj mamy, ojej, no ale lagi trochę. Tutaj mamy nożyce. Ale się zlagowało trochę. Wow. Tak, ja tutaj sobie wchodzę na skróty.
Siema.
Mamy tylko 4 owce. O, przyjechała na koniu. Kurde. I ostatnie. Mieliśmy więcej tych owiec, ale niestety ona je zabiła, po prostu tak powiem. Jest trochę taka, jakby to powiedzieć, upośledzona, taka trochę downa ma. W sumie widzieliście jej skina. Taki ryj ma. Dziwny. Idę odłożyć za chwilę tą broń. To było? Dobra, idziemy po... Matko, przyjechała na tym. Patrzcie na jej ryj jeszcze raz. Nienormalna. I te oczy.
Masz jakiś problem?
Tak. Dobra, weźmiemy jabłko i zbrojka. I my się przejedziemy na naszym koniu. Jedź. Pek. Pek.
Wydoiłeś krowy?
Pek. Sama sobie wyduj.
Ogoliłeś owce?
Sama je sobie wyduj.
Wziąłeś miód? Nakarmiłeś ich wszystkich?
Idź, już nie idę. Idę od ciebie. Denerwujesz mnie. Dobra.
Mam szybszego konia, twój jest wolny jak Simon.
Uciek.
A ty głupi.
Dobra, odczepiła się. A tutaj mamy basen. Taki tutaj. Wow.
Siema! To cię zabija? Czy to... Bo tam jest woda. A i nasz konik wpada do wody.
O, wow, dobra, nie.
Bo tam ryby atakują. O nie, tu jest miodek, trzeba miodek zablać.
O nie, tutaj przecież. Dobra, ja uciekam szybko od niej. Uciekam szybko od niej.
Kurde.
Dobra. Idziemy. Idziemy gdzieś na razie się przejechać, żeby jej nie mieć.
O nie! Nie, co ja mam zrobić?
O, ale lagi trochę.
Pomóż mi, pomóż mi.
Co ona zrobiła?
Wow, pomóż, pomóż.
W sumie dobrze, może się odwali.
Proszę.
Co ona odwala?
Mój konik, mój konik.
O kurde.
On się topi, ja też się topię.
Czekaj. Koniku.
XD.
Chodź, koniu.
O nie, kurde, uciekam, bo mnie za chwilę dorwie.
Kurde.
Uciekamy szybko. Nas dorwie.
Kurczę.
Ale akurat Minecraft mi się dzisiaj trochę zacina.
Koniku.
Niestety. Takie życie. O.
O, mam cię. Teraz mogę znowu jechać.
Teraz chyba.
Tobą.
O, dobra, postaramy się tutaj trochę przeczekać. U. Widzę tam jej nick. O matko, idzie. Jest na dole. Dobra, idziemy szybko.
Hihi. Hihi.
Kurde, nie wejdzie tu.
I walkie hi hi.
Gdzieś wejść, ty nie jesteś ajoki, idę od niej. Oj, nasz konik.
Łe.
Mój konik trochę urwał, ale cóż, takie życie. Tutaj przed chwilą wpadła ta menelioza.
I walkie hi hi.
Tu i zębami rzucę, jak nie. Do wody wpadłem. Nie! Wow! Dobra, jest. Tutaj mamy osy, ale to jest mniej istotne.
Siema.
Tutaj mamy osiołki, ała. Dobra, uciekamy, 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 uciekamy. Kurde, ona jest szybka.
No bo tak, bo mój koń jest lepszy.
Dobra, tutaj mamy garaż, tutaj nie mam samochodu. Niestety.
Kurczę, utknęłam.
Jeśli chcecie więcej filmów, tak kilka razy mogę zrobić daily tydzień.
Ty zamierzasz ciągle na koniu jeździć?
Zostawcie łapę w górę, suba na kanale i nie słuchajcie jej.
Hej! Łe!
I teraz musimy stąd uciec.
I walkie hi hi.
Dobra, za chwilę odkładamy tego konika już. I idziemy wam pokazać. Znaczy ja idę, ja jej nie chcę.
Lubię ty.
Ty jesteś nubem, ale dobra.
Ty wyglądasz jak noob, a ja nie.
Gplayka.
Tam jest.
Aj, łoki, kurde.
Ten odcinek będzie beznadziejny, beznadziejny.
Idź, zamknij drzwi.
Bo ty tylko na tym koniu jeździsz. Sam zamknij.
Nieprawda.
Łe.
Zamknij się.
A ja jadę koniem do domu.
Aha, tutaj mam plącza.
Bo mi się nie chce chodzić.
Czy jak to tam się zwie?
Dwa.
Uwiąż.
Co?
I tutaj go przywiążemy. Dobra, i odłożymy tutaj nasze rzeczy dla konika, czyli zbrojkę i siodło.
Ciepło. Jedna. Woda.
Idziemy tutaj.
Kolejna.
Oczywiście i uciekamy gdzieś. Tutaj mam też warzywka. To jest dojrzałe? Nie wiem. Sprawdźmy. Chyba nie, ale dobra. <laughs>
Idziemy.
Dobra. Tam jest basen, mamy tutaj taką wyskocznię. Za chwilę tam możemy iść.
I'm walking.
Tutaj mamy osiołki XD. Tutaj jakiś domek na... O nie, zapomniałem o tych trujących... Ła. Jagodach, dobra. Tam mamy łóżka, ale przejdźmy na górę. O, patrz, tu jest taka mała kuchnia. Tu jest taka skrzynka, nic nie mamy na razie. Tu jest zejście na dół i tu są takie rzeczy, a tu jest do kąpania, ona takie małe zrobiliśmy, bo za duże to potrzebne nie jest tam. Wow, dobra. Wyskoczyłem. Dobra. Tutaj mam pszczółki. Nie zbieram miodu, bo o, tutaj jest inny miód. Ale nie zbieram, bo ona jest od zbierania miodu. O, w kolejnym leci miód. Dobra. Idziemy do basenu. Pokażę wam, jak mamy w basenie. Tam są jakieś ryby w ogóle. Mogą tutaj przypłynąć, ale jest tylko jedna. Wow, dobra, wyskok. Jeden wyskok wystarczy i powiem wam, że to dzisiaj już koniec filmu. Więc trzymajcie się. Trzymajcie się. Hej.